Cześć, nazywam się Anna Jurek i na co dzień zajmuję się filozofowaniem z dziećmi, nastolatkami i dorosłymi. Filozofowanie, mówi się, że filozofowanie wzięło się ze zdziwienia i wszystkie te osoby, które się dziwią, które coś zaskakuje, które są zachwycone rzeczywistością, to jest w ogóle bardzo dobry punkt startu do filozofowania. Jako dziecko mam wrażenie, że bardzo wielu rzeczom się dziwiłam, zadawałam pytania, chciałam wiedzieć, dlaczego jakieś rzeczy tak wyglądają, dlaczego świat tak wygląda, dlaczego ludzie się jakoś zachowują. I myślę, że to była prosta droga do tego, ażeby zacząć filozofować. Kiedy byłam w liceum razem z moją przyjaciółką Emilką, bardzo dużo czasu spędziłyśmy na wagarach pod szkołą plastyczną A S P w Łodzi, czytając Świat Zofii i dyskutując o tym, czy faktycznie rzeczywistość istnieje, jaki jest sens rzeczywistości i czy my nadajemy sens te, tej rzeczywistości, czy raczej to jest tak, że znajdziemy to w książkach. Kiedy poszłam na filozofię, na studia, to poznałam metodę dociekań filozoficznych, wówczas prowadzone i chyba prowadzoną i cały czas chyba prowadzoną przez profesora Aldonę Pobojewską. Pamiętam nasze pierwsze zajęcia, kiedy, albo przynajmniej jedne z pierwszych, kiedy pani profesor, kiedy my siedzieliśmy wszyscy w kole, bo taka jest zasada też dociekań, że każdy jest równy i siadamy w kole, na środku um, tego koła postawiła kalafior. I to jest jeden z takich bardzo typowych pierwszych zajęć z dociekań filozoficznych, czyli pytania do kalafiora. Pamiętam, że my wszyscy czuliśmy się trochę jak głupki, zadając te pytania do jednak do rośliny, do warzywa, które nam nie może na nie odpowiedzieć, ale później okazało się, że tak naprawdę chodziło w ogóle o um, sam proces zadawania pytań. O co pytamy, jak pytamy, czy mamy odwagę pytać, czy właśnie raczej jesteśmy skrępowane i skrępowani. I w ogóle o tym, czy nasze myślenie jest dostosowane do tego, ażeby właśnie pytać, być zaciekawionym, być e, zainteresowanym, czy raczej to jest tak, że my zawsze chcemy przede wszystkim wyrażać opinię i dzielić się swoimi poglądami. Dociekania filozoficzne są wspaniałą metodą do tego, żeby zachęcać dzieci do myślenia, żeby dać im takie poczucie, że myślenie jest naprawdę fajną aktywnością i można się nią znakomicie bawić. Te tematy, które porusza się podczas dociekań, to są tematy, które prowadząca może zgłosić, ale także, to jest moje doświadczenie, które mnie zgłaszały dzieciaki. Ja pracowałam z dziećmi w klasach jeden trzy szkoły podstawowej i rozmawialiśmy o bardzo abstrakcyjnych, ale bardzo ważnych tematach. Takich na przykład jak czym jest przyjaźń i czym jest miłość, czym jest sprawiedliwość. Jeśli wiem, czym jest sprawiedliwość, no to jest duża szansa, że moje decyzje albo wybory, albo sądy będą sprawiedliwe.
Jeśli wiem, czym jest dobro, albo przynajmniej zastanawiam się nad tym, jest duża szansa, że będę dobrym człowiekiem, będę dokonywać dobrych wyborów. Tych odpowiedzi zawsze jest bardzo dużo, ale dzieci, kiedy są w grupie, właśnie we wspólnocie dociekającej, razem zastanawiają się nad tym, w jaki sposób dobrze żyć. I to jest główna różnica pomiędzy filozofowaniem a historią filozofii. Historia filozofii jest bardzo o tym, co różne osoby na przestrzeni dziejów wymyśliły, e, jeśli chodzi o systemy filozoficzne i sposoby rozumienia świata. Filozofowanie jest o tym, żeby zastanowić się, jak dobrze żyć. I to pytanie jest kluczowe zarówno dla dzieci, jak i nastolatków, jak i dorosłych.